Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Moją dzisiejszą propozycją będzie sałatka jajeczna z chrzanem z dodatkiem wędliny, kabanosa i czerwonej cebuli. Jest to pyszna, bardzo prosta w wykonaniu i wyrazista w smaku sałatka, która doskonale sprawdzi się na wielkanocnym stole i nie tylko. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku.
Na początku przygotowujemy sos. Do miski przekładamy majonez, dodajemy jogurt, musztardę oraz tarty chrzan. Sos doprawiamy szczyptą soli oraz czarnym pieprzem i dokładnie mieszamy. Następnie czerwoną cebulę kroimy w kostkę. W kostkę kroimy również wędlinę. A na mniejsze kawałeczki kabanosa. Następnie do miski wrzucamy pokrojoną cebulę, kabanosa oraz wędlinę. Na końcu w plastry kroimy ugotowane i obrane ze skorupek jajka, a następnie plasterki jajek przeciskamy przez kratkę do krojenia i łączymy z pozostałymi składnikami sałatki. Do sałatki dodajemy wcześniej przygotowany sos i wszystko razem łączymy. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy na pół godziny do lodówki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.